Rodzi się dzisiaj takie oto pytanie. Dlaczego ludzie się nie zmieniają? To jest bardzo złe pytanie. Ono jest zasadniczo źle sformułowane. Ludzie się zmieniają, ludzkie zwierzęta się nie zmieniają. Ludzie natomiast z całą pewnością się zmieniają. Głównym, podstawowym, takim paradygmatycznym założeniem życia człowieka, czyli jego sensem absolutnym jest poszukiwanie prawdy. Dla człowieka prawda jest wartością najwyższą. Ta prawda to jest okrutny cios skierowany w serce człowieka. To jest jak kopia skruszona na jego tułowiu. Ten człowiek jest oczywiście okaleczony. On dzięki prawdzie, dzięki poszukiwaniu prawdy, dowiaduje się o własnej brzydocie, o własnej głupocie. Redukuje w ten sposób patologiczny czynnik doświadczenia. To jest śmiertelny cios. Człowiek poszukujący prawdy spotyka się ze śmiercią. W sensie dosłownym. On patrzy w oczy śmierci. Tak należałoby powiedzieć. Ten człowiek przyjmuje te ciosy, w ten sposób zdobywa rację uczłowieczenia siebie i dzięki temu jest silny, jeśli te ciosy go oczywiście nie zniszczą, nie pogrążą go oczywiście w tej własnej słabości, ale słabości, która jest pychą wynikającą z istnienia. Bo człowiek poszukujący prawdy to jest człowiek, który zwraca się przeciwko życiu. Wszystko, co reprezentuje życie jako takie, byt, powiedzielibyśmy, to jest złowieszcze libido dominandi. To jest inteligencja manipulacyjna. To jest symbolika szatana. Bezwzględna, bezużyteczna walka o przetrwanie, o przywilej życia, o zdobywanie pozycji, o poszukiwanie sławy, poklasku. Człowiek całe swoje bogactwo gromadzi wewnątrz. Dlatego jego stosunek do materializmu ma niewielkie znaczenie afektywne. To są ludzie bardzo często, którzy potrafią żyć skromnie i wcale im to nie przeszkadza. Cała natomiast reszta tych tumanów na świecie poszukuje wolności na zewnątrz, w gromadzeniu zbytku. Natomiast Jeśli chodzi o poszukiwanie prawdy, zwrócenie się przeciwko życiu jest czynnością najbardziej formalnie usensownioną, bo w ogóle przetrwanie nie zostało dla nas przewidziane. Przetrwanie nie zostało dla nas przewidziane. Dlatego prawda na ostatnim szczeblu ewolucji jest wartością najwyższą, która objawia się w swego rodzaju nawet pogardzie do życia samego. Wielu ludzi w poszukiwaniu prawdy gotowych jest stracić wszystko, łącznie ze swoim życiem. To życie dla nich nie ma żadnego znaczenia. W ostatecznym rozrachunku każde imię będzie wymazane i wszystko będzie zapomniane, bo droga ludzkiej cywilizacji jest drogą do całkowitego unicestwienia, do milczenia. Jeśli bowiem ten gatunek, nasz gatunek, wyłonił się na powierzchnię z okrutnego prawa przyrody, z drugiej strony, biorąc pod uwagę równowagę sił w przyrodzie, gatunek, który już swą drogę przeszedł, scenę wydarzeń opuścił. Nikt i nic nie przetrwa. Dlatego w przypadku ludzi poszukiwanie prawdy jest czynnością, której oddają się ze sportową zaciętością. Krytykują tym samym wszystko, co uchodzi w tym świecie za swego rodzaju przywilej życia, jak na przykład wyczyny sportowe, które są zarezerwowane oczywiście dla półgłówków kompletnych. Wszyscy, którzy walczą o przetrwanie, którzy chcą zrealizować tutaj swój interesik, albo pod szyldem na przykład Jezusa się chowają. Bo pod szyldem Chrystusa można zrobić doskonały interes i wszyscy o tym wiemy. Każdy cwaniak, każdy jeden manipulant, który bardzo często uchodzi za człowieka sympatycznego, czy nawet dobrego, bo na tym też można zrobić doskonały interes, na przykład zbierając datki na pomoc potrzebującym. Dobrze wiemy, o co chodzi. Kto ma oczy, niechaj patrzy, kto ma uszy, niechaj słucha. To trzeba rozeznać, gdzie ta walka o przetrwanie przejawia się w formie akceptacji dla realizacji własnego libido dominandi, a gdzie rodzi się prawda. Bo tam, gdzie się rodzi prawda, to już są ludzie nieprzyjemni, to już są ludzie surowi, którzy potrafią także powagę amortyzować humorem. Ale prawda jest czymś okrutnym i to rodzi dopiero w człowieku siłę. Siłę ducha. Ducha, który nie mieści się w ja. On się nie mieści, ten duch, w bycie samym w sobie. Byt to jest więzienie absolutne, to jest koszmar Boga. Pułapka czasu. Bóg rzucił nas w czas, a żebyśmy w tym czasie konali i cierpieli i pytali Boga, czemu na to pozwolił, albo żebyśmy się z tej pułapki wyzwolili.
Czyli wyszli poza czas za życia. A wyjść poza czas to jest nic innego, jak rezygnować z walki o przetrwanie. Walka o przetrwanie. Ta determinanta to jest pułapka czasu i Boga. Bóg daje ci wolną wolę. Oczywiście tylko poprzez śmierć może się to odbyć. Wolna wola istnieje tylko wówczas, kiedy zwracamy się przeciwko sobie, przeciwko ja, własnemu ja. Żeby zobaczyć własną brzydotę, to trzeba upaść. Trzeba się zmierzyć z własną śmiercią. A co się dzieje na świecie? Ludzie unikają śmierci, idą do psychoterapeuty, do psychiatry, żeby pomógł im ich interesik zrealizować. To jest wszystko kłamstwo. Z tego się biorą największe cierpienia i słabości tego świata, który już dzisiaj pogrążony jest tylko w dewiacjach. Bóg nas rzucił w czas, ażeby nikt nie położył swoich łap na świętym terenie wolności i prawdy. A wszyscy naokoło próbują to robić. Każdy szuka tej władzy, żeby mieć możliwie jak największą władzę. A Bóg z władzy zrezygnował, dał ludziom wolność, ale w czasie. Musiało się to odbyć w pułapce czasu. To jest fenomenalny, genialny plan Boga. I to jest także najbardziej skrywana tajemnica wszechświata. Wszystko, co jest sczasowane, to jest biologiczne. Dlatego ludzkie zwierzę jest tylko biologiczne, manipulacyjne, kalkulacyjne, egoistyczne. A ludzie, którzy wpuszczają prawdę w swoje serce, to są ludzie właśnie, którzy się zmieniają. Poprzez odejście od życia, od podboju, od katastrofy zgorzknienia codzienności, tego syfu bezużytecznego, totalnie bezużytecznego. Bardzo często ludzie boją się powiedzieć prawdy własnej rodzinie. Rodzinę chronimy przed prawdą. Jakież to mamy wspaniałe dzieci. Synusie, córusie, pięknusie, takie kochane, wspaniałe, utalentowane. A w gruncie rzeczy ludzie, te osobniki, ludzkie zwierzęta nie znaczą nic, są nikim. Udają jedynie jakieś wielkości zarezerwowane dla głupoty tego świata. I dzieci bardzo często to jest lustro naszej ułomności. Grzech rodzicielstwa. Przeniesienie własnej brzydoty na potomstwo.
Nawet Jezus mówił, Łukasz czternaście dwadzieścia sześć. Kto nie ma w nienawiści swego ojca i matki, braci i sióstr, męża i żony, swoich dzieci, a nawet i siebie samego, nie może być uczniem moim, mówił Jezus. Ale to też wszystko uleciało. Dlatego odpowiadając na to pytanie, czy ludzie się zmieniają, otóż ludzie się zmieniają. Ludzkie zwierzęta się nie zmieniają. Ale rozwój w tej swojej upadłej duchowości traktują jako potrzebę szkolenia się w zdobywaniu coraz to większych sukcesów. A sukcesy i te wartości może ustanowić jedynie władza. A zatem posłuszeństwo dla władzy jest gwarancją osiągnięcia sukcesu. Albo jeszcze inaczej, szkolą się w tym, jak wykorzystać innych do osiągnięcia własnego partykularnego celu. Ta realizacja. Mój własny interes. To się nazywa rozwojem. Natomiast gdy się rodzi prawda, no to już niestety nie ma mowy o żadnym sukcesie. Możemy doświadczyć jedynie nieszczęścia. Świat nigdy nie był gotowy na przyjęcie takiego objawienia. A jeśli nie jest gotowy na przyjęcie takiego objawienia, no to na tym świecie musi gościć jedynie kłamstwo. Kłamstwo i życie ludzi słabych, słabych, słabiutkich, z materią, takie miałki, prawda? Jak się to mówi, w słabości jest tam siła, takie bzdury kompletne. Siła bierze się z potrzeby wpuszczenia prawdy we własne serce. A to jest cios naprawdę katastrofalny. Po takim ciosie to się trudno pozbierać, ale jak ktoś się stara o to, żeby takiej prawdy dosięgnąć, bo ja nie będę mówił o metodach, jak do tego dochodzić, ale własną brzydotę to każdy może zobaczyć, nawet w tej chwili, nawet dzisiaj, już teraz. Tak, to nie jest wielka, ceremonialna, chciałbym powiedzieć, jakaś okoliczność życia. Powiedzieć sobie prawdę, powiedzieć sobie o swojej brzydocie, o swojej ułomności. Ale to jest także wielka sztuka życia. Jak już mówiłem, nie ma sensu rozpowiadać tutaj konkretnie, o co chodzi. Kto ma się poznać, to przecież się pozna. Zdaje się, że to chyba nie są aż tak trudne sprawy, żeby rozgraniczyć kwestie peryferyjne od zasadniczych, jeśli chodzi o byt. W końcu ustanowić miejsce dla tego życia na piedestale wartości najwyższych, bo to, co dzisiaj się dzieje na świecie, Jeśli chodzi o kultywowanie bezeceństwa, to jest absolutną zdradą życia. To jest życie bez wartości, bez prawdy, bez dobra, bez piękna i oczywiście bez Boga. A żeby prawda się mogła rodzić, to już mówiłem wielokrotnie, potrzebne jest moralne zło na służbie jej powstawania. A jeśli nie będzie wykorzystane to moralne zło, to zło musi gdzieś trafić i przeistoczy się w zło destruktywne. I na przykład wybuchnie wojna i wtedy wszyscy będą pytać, Boże, czemuś na to pozwolił? No to już jest kwestia głupoty tego świata. Ale ja te sprawy mam zbadane dostatecznie dobrze, żeby wiedzieć, że nic innego na tym świecie już na nas nie czeka. Tylko zgroza, tylko zbrodnia, tylko codzienne barbarzyństwo. Powodzenia!